Zaczęłyśmy przyklejać z Agą. <laughs> Zaczęliśmy przyklejać, ale musiałyśmy wyłączyć ze względu na to, że potrzebne były 4 rączki. Ogólnie musiałyśmy ustawić wszystko ładnie w jedną, jak i w drugą. Aga. Proszę bardzo, więc ogólnie sorry, że to takie nagrywanie, ale my nie przywykłyśmy do nagrywania swoich prac. A szkoda, bo dużo ich miałyśmy, bo to drugi nasz dom. <laughs> No ale co, jedziemy tak jak pokazywałyśmy. Naokoło klejem, pianoklej, Bauhaus w środku placuszki z termolepu U. Mam nadzieję, że to się będzie jakoś tam trzymało. Z kołkowaniem zastanowimy się, czy faktycznie będziemy kołkowały. No może chociaż tutaj po rogach będziemy. No ale zobaczymy. Ok, będziemy dalej nagrywały i zobaczymy, jak nam dalej pójdzie. <laughs> No.